A co gdyby kluczem do lepszego zdrowia, większej energii i ogólnego samopoczucia nie była kolejna restrykcyjna dieta, ale zrozumienie tego, co dzieje się z cukrem w naszym ciele? Przyjrzyjmy się metodzie biochemiczki Jessie Inchausp, znanej jako Glucose Goddess. Jej podejście może kompletnie zmienić nasze myślenie o jedzeniu. No dobrze, zacznijmy od czegoś, co naprawdę daje do myślenia. Okazuje się, że aż osiemdziesiąt procent z nas, i to nawet osób, które nie mają cukrzycy, regularnie doświadcza nagłych skoków poziomu glukozy. To taki cichy problem, który dotyka niemal każdego, często bez naszej wiedzy. I tu dochodzimy do sedna. Bo co jeśli wcale nie trzeba rezygnować z jedzenia, które uwielbiamy? Metoda, o której zaraz opowiem, nie polega na eliminacji i zakazach. Chodzi o dodanie kilku prostych nawyków do naszego stylu życia, a nie o bolesne wyrzeczenia. Więc o co tak naprawdę chodzi z tymi skokami cukru? No cóż, w dużym uproszczeniu, kiedy jemy coś, co zawiera skrobię lub cukier, nasz organizm rozkłada to na glukozę. Jeśli zjemy tego za dużo i za szybko, poziom glukozy we krwi gwałtownie rośnie. I właśnie wtedy zaczyna się cała kaskada problemów. No właśnie, jakie to problemy? Warto wiedzieć, że każdy taki skok uruchamia w naszym ciele trzy główne negatywne procesy. Zrozumienie ich to klucz do pojęcia, dlaczego tak ważne jest, żeby te krzywe cukrowe trochę spłaszczyć. Po pierwsze, mamy coś, co nazywa się zmęczeniem mitochondrialnym. Ta analogia z przelaną rośliną jest genialna. Nasze mitochondria, czyli takie małe fabryki energii w komórkach, są po prostu zalewane nadmiarem glukozy. A efekt? Ciągłe zmęczenie, mgła mózgowa, brak energii, nawet jeśli wydaje nam się, że dobrze śpimy. Po drugie, proces zwany glikacją. I znowu ta analogia z pieczonym kurczakiem, choć może trochę drastyczna, świetnie pokazuje, co się dzieje. Każdy skok glukozy dosłownie gotuje nasze komórki od środka. To przyspiesza starzenie się skóry, prowadzi do zmarszczek, ale też starzenia się naszych organów wewnętrznych. I wreszcie trzeci bardzo ważny proces – przeciążenie insuliną. Kiedy poziom cukru gwałtownie rośnie, nasz organizm wchodzi w tryb alarmowy i wysyła insulinę, żeby upchać ten nadmiar gdzieś na później. A tym gdzieś bardzo często są komórki tłuszczowe. Regularne powtarzanie tego cyklu to prosta droga do insulinooporności, cukrzycy typu dwa czy P C O S. No dobrze, to skąd te skoki się biorą? I tu robi się naprawdę ciekawie. Bo wielu z nas jest przekonanych, że odżywia się zdrowo, a tak naprawdę nieświadomie funduje sobie codzienną przejażdżkę na glukozowym rollercoasterze. Okazuje się, że winowajcami są często produkty, które mają etykietkę zdrowych. Ten cytat trafia w samo sedno. Pokutuje takie przekonanie o istnieniu dobrego cukru z owoców i złego cukru z, powiedzmy, batonika. Ale prawda jest taka, że z biochemicznego punktu widzenia dla naszego organizmu cząsteczka cukru to cząsteczka cukru. Kropka.
Weźmy na przykład takie porównanie. Smoothie owocowe kontra kawałek ciasta czekoladowego. I chociaż jedno z nich wydaje się o niebo zdrowsze, bo ma witaminy i błonnik, to jeśli chodzi o sam cukier, cząsteczki sacharozy są identyczne. Reakcja organizmu na tę dawkę cukru będzie bardzo, bardzo podobna. A oto krótka lista hmm, zaskakujących winowajców. Oczywiście soki, miód czy słodkie owoce jak winogrona to jedno, ale spójrzmy dalej. Chleb, ryż, ziemniaki. Warto pamiętać, że skrobia to w zasadzie po prostu długie łańcuchy cząsteczek glukozy. Po zjedzeniu rozpadają się i powodują równie duże, a czasem nawet większe skoki cukru niż zwykły cukier. No dobrze, ale skoro tyle rzeczy może powodować te skoki, to co z tym zrobić? I tu dochodzimy do najlepszej części. Chodzi o cztery proste, ale naprawdę skuteczne triki, które każdy może włączyć do swojego życia, bez rezygnacji z tego, co lubi. Oto one, cała czwórka w pigułce. Po pierwsze, wytrawne śniadanie. Po drugie, szklanka wody z octem raz dziennie. Po trzecie, posiłki zaczynamy od warzyw. I po czwarte, ruszamy się po jedzeniu. Proste, prawda? A teraz rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Trik numer jeden. Zacznijmy dzień od śniadania opartego na białku i tłuszczu, a nie na cukrach i skrobi. To pozwala uniknąć porannego skoku glukozy, który potem napędza apetyt i zmęczenie przez cały dzień. To trochę jak budowanie stabilnego fundamentu na resztę dnia. To brzmi prawie jak magia, prawda? A jednak działa. Wypicie łyżki octu, na przykład jabłkowego, w szklance wody przed posiłkiem może zmniejszyć skok glukozy nawet o trzydzieści procent. Jak? W skrócie, kwas octowy na chwilę jakby przycisza jeden z enzymów trawiennych, co spowalnia rozkład skrobi na glukozę. Trik numer trzy, czyli zaczynanie posiłku od warzyw. Ta metafora ochronnej siatki jest po prostu genialna. Błonnik zawarty w warzywach tworzy w naszym żołądku i jelitach rodzaj żelowej siateczki, która spowalnia późniejsze wchłanianie glukozy z węglowodanów zjedzonych w dalszej części posiłku. I ostatni, czwarty trik. Wystarczy dziesięć minut ruchu po posiłku. Może to być spacer, sprzątanie, kilka przysiadów. Kiedy nasze mięśnie pracują, potrzebują energii, a ich ulubionym paliwem jest właśnie glukoza, więc po prostu wciągają jej nadmiar prosto z krwiobiegu. To tak, jakby wołały: hej, dajcie nam tę glukozę, my ją spalimy. No dobrze, to wszystko brzmi świetnie w teorii, ale czy to naprawdę działa w praktyce? Przejdźmy więc do dowodów. W dużym badaniu pilotażowym wzięło udział dwa tysiące siedemset osób, które przez cztery tygodnie stosowały dokładnie te cztery proste triki. Spójrzmy na te liczby, bo są naprawdę imponujące. Aż dziewięćdziesiąt procent uczestników zgłosiło, że ma mniejsze łaknienie na słodycze. Tyle samo osób poczuło znaczący wzrost energii w ciągu dnia. Co więcej, czterdzieści procent osób, które chciały schudnąć, faktycznie straciło na wadze. A to nie wszystko, bo ludzie zgłaszali też lepszy sen i ogólnie lepszy nastrój. To pokazuje, jak potężny wpływ mają te, wydawałoby się, drobne zmiany.
Zbliżamy się do końca, więc podsumujmy. Jaka jest ta główna myśl, która stoi za całą tą metodą? Chodzi o zmianę perspektywy. Zamiast skupiać się na tym, czego nie wolno jeść, skupiamy się na tym, jak jeść mądrze. I ten cytat Jessie Inchausp idealnie to oddaje. Tu nie chodzi o wojnę z cukrem. Chodzi o to, żeby mieć wiedzę i narzędzia, które pozwalają cieszyć się jedzeniem bez tych wszystkich negatywnych konsekwencji. To podejście, które daje siłę i kontrolę, a nie narzuca zakazy.
I na koniec zostawiam wszystkich z jednym, myślę, że kluczowym pytaniem. Czy to możliwe, że sekret zdrowia i dobrego samopoczucia nie leży w tym, żeby obsesyjnie analizować, co ląduje na naszym talerzu, ale żeby po prostu zrozumieć, jak i w jakiej kolejności to jeść?